Czytanie z księgi proroka Ozeasza. To mówi Pan. Wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną Twoją winę. Zabierzcie ze sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego. Przebacz nam całą naszą winę. W ten sposób otrzymamy dobro za owoc naszych warg. Asyria nie może nas zbawić. Nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić nasz Boże, do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność i umiłuję z serca, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola rozpuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne, woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu, a zboże uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka, jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja nań spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, aby to pojął, i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi Pana są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Słyszę język nieznany, uwolniłem od brzemienia jego barki. Jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury, doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć.
Obyś mnie posłuchał, Izraelu. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Nie będziesz miał obcego Boga, cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Jam jest Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, jego bym karmił wyborną pszenicą i nasycił miodem z opoki. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie. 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 Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z uczonych w piśmie zbliżył się do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział, pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jedyny. Będziesz miłował Pana, Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznieś powiedział, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego, miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak bardzo na różne sposoby potrzebujemy do tego słowa wracać. Pierwsze jest słuchaj Izraelu. Jak na tysiące sposobów potrafimy zatykać sobie uszy. Jak na tysiące sposobów w relacji do Pana Boga potrafimy się zagłuszyć, w relacji z samymi sobą potrafimy się zagłuszyć, w relacji z drugim człowiekiem potrafimy się zagłuszyć. Dzisiaj chciałbym zacytować pewien fragment historii, z której niestety uczestniczyliśmy też jako Polacy. W XVIII wieku miała miejsce taka sytuacja, kiedy te wojny tureckie dotyczyły jakby polsko-tureckie, ale nie tylko polsko, dotyczyły całej Europy. Z Turkami tam się zmagaliśmy co chwila. I był taki moment, kiedy, ponieważ Turcy toczyli też wojnę gdzieś z Rosją, cesarz austriacki stwierdził, że jest to dobry moment, żeby zjednoczyć wojska europejskie i uderzyć na ten naród, żeby ostatecznie uwolnić się od tego ciągłego nękania. I historia, którą chciałbym przytoczyć, rozpoczyna się tak. W nocy z 17 na 18 września 1788 roku wojska cesarskie doszły do rzeki Temesz w miejscowości Karasebes, jakoś tak.
Wysłani przodem husarzy mieli zabezpieczyć przyczółek na drugim brzegu, tak by na drugi dzień mogły przeprawić się siły główne. Jak się okazało, w pobliżu operowania kawalerii straży przedniej swoje obozowisko założyli wołoscy cyganie. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że mieli oni spory ładunek alkoholu. Fantazja kawaleryjska nie pozwalała na przepuszczenie takiej okazji. Husarzy zarekwirowali gorzałkę i oddali się libacji w najlepsze. Gdy do mostu dotarły pierwsze oddziały piechoty, do rozdysponowania pozostała już tylko jedna beczka napitku. Jednak na żądanie piechurów, by się z nimi podzielić zdobyczą, husarzy zdecydowanie odmówili. Szybko doszło do wyzwisk i wzajemnych przepychanek. Padły pierwsze strzały, a niektórzy chwycili za szable. Wykorzystując puste beczki, husarzy dodatkowo ufortyfikowali swoją pozycję, szykując się na dłuższe oblężenie. Chęć ugaszenia pragnienia, tak ładnie nazwane to, u piechurów była tak wielka, że uciekli się w tej sytuacji do podstępu. Chcąc zmusić kawalerzystów do porzucenia szańców, zaczęli krzyczeć: Turcy, Turcy! Efekt okrzyku przeszedł najśmielsze oczekiwania piechociarzy. Pijani husarzy rzeczywiście wyszli zza barykady, ale zrobili to z takim impetem, że runęli przez most w stronę zdezorientowanych piechurów. Kawaleria podchwyciła okrzyk przerażenia przed Turkami, a ten poniósł się dalej przez kolejne grupy żołnierzy. Koniec końców tej historii był taki, że z tego samego wojska wybiło się 10 tysięcy ludzi. I następnego dnia, kiedy Turcy tam rzeczywiście się pojawili, no tak naprawdę już nie bardzo mieli z kim walczyć. Mogli tylko pozbierać łupy, co po niektórym poobcinać głowy, bo za nie też podobno można było dostać niezłe pieniądze. I tak się to wszystko skończyło. Dlaczego to przytaczam? Po pierwsze, w dzisiejszym psalmie zaśpiewaliśmy Słyszę język nieznany. Problem, który dotyczył tamtego wojska, był taki, że oni rzeczywiście nie potrafili się zrozumieć, ponieważ dowódcy mówili innym językiem niż podstawowi żołnierze i nawet cesarz, który w którymś momencie próbował bezpośrednio interweniować, został gdzieś tam zepchnięty do rzeki i ledwo, ledwo to tak naprawdę przeżył. I to była jakby pierwsza przyczyna, dla której przeczytałem ten fragment. Jakoś tak mnie to zainspirowało, ale no przecież to jest dokładnie ta sytuacja, o której Jezus tutaj mówi, która nie została zastosowana. Nie słuchano. Każdy myślał tylko o zapełnieniu swojego żołądka, swojego brzucha, udowodnieniu swojej racji. I koniec tego, no właśnie, dzisiaj z perspektywy wieków, które minęły, możemy się uśmiechać i myśleć sobie, co za durni ludzie, ale zginęło tam wtedy 10 tysięcy ludzi, bo nie potrafili się usłyszeć, bo nie potrafili się zrozumieć, bo nie potrafili uszanować swoich własnych racji. Historia historią. Jak to przełożyć do dzisiaj?
Jakie trudne to jest, że w czasie, w którym tak naprawdę tak bardzo potrzebujemy słuchać i mamy tak wiele różnych sposobności, żeby w końcu zacząć słyszeć siebie, Pana Boga, siebie nawzajem. Trochę przymuszeni do tego jesteśmy, żeby zacząć jakoś inaczej. To i tak jakby w takim swoim kościelnym świecie potrafimy skakać sobie do gardła wręcz. Jeśli będziemy się przepychać różnego rodzaju przepisami, racjami i tak dalej, i tak dalej, gdzie tu jest miejsce na słuchanie? Najpierw na słuchanie siebie. Już nie mówiąc o tym, co z tego słuchania wynika na samym początku. Będziesz miłował. Bardzo potrzebujemy słuchać Boga, który nieustannie i na tysiące różnych sposobów powtarza. Pierwsze zdanie chciałem zacytować z Księgi Ozeasza dzisiaj z tego tłumaczenia. Wróć, Izraelu, do Pana swojego Boga, bo słaby się stałeś z powodu swoich nieprawości. Zabierzcie ze sobą słowa i zwróćcie się do Pana swojego Boga. Odezwijcie się do Niego. Jedna z obietnic, którą usłyszeliśmy dzisiaj przy kolacji, kiedy rozmawialiśmy o dzisiejszej liturgii słowa, jest taka, że staniemy się wtedy... Sława będzie tak wielka, jak wina libańskiego. Wtedy, kiedy wrócą do Pana, wtedy, kiedy schronią się w Jego cieniu. Ja Go wysłuchuję, ja nań spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Drogi Pana są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. <clears throat> Ta sytuacja z dzisiejszej Ewangelii też jest ciekawą sytuacją, bo jak ona się zaczyna? Do Jezusa przychodzą różni ludzie, zadają Mu różne pytania i ich motywacje też są bardzo różne. I ten człowiek przychodzi do Jezusa, kiedy słyszy, jak Jezus wcześniej odpowiedział na pytanie, które wcześniej zostało postawione. I jakby wprowadzenie znowu w Biblii pierwszego Kościoła jest takie dosyć inspirujące. Po wysłuchaniu ich rozmowy podszedł jeden z uczonych w piśmie. Zauważył bowiem, że dobrze im odpowiedział i zapytał go, które przykazanie jest pierwsze. Najpierw posłuchał. Najpierw <clears throat> jakby zobaczył, okej, To jest człowiek, któremu mogę zadać ważne pytanie. To jest człowiek, po którego jakby rozmowie wcześniejszej wnioskuję, mogę go zapytać o sprawę najważniejszą, pierwszą, najbardziej istotną. Kogo pytasz o najważniejsze sprawy w twoim życiu? Kogo pytasz o to, co jest pierwsze dla ciebie? I co jest pierwsze dla Pana Boga? Co jest pierwsze w relacji do człowieka? Co jest pierwsze w życiu? Co jest najbardziej istotne? Obawiam się, że jakby tak dobrze przyjrzeć się gdzieś w głębokości swoim własnym sumieniom, to zobaczymy, że nie jedną taką beczkę gorzałki mamy, o którą byśmy się pozabijali. I nie potrafili się z powodu tej beczki gorzałki usłyszeć. Ale dobra nowina Ewangelii jest taka, że słuchanie jest możliwe. Że miłowanie Boga z całym sercem jest możliwe. Że miłowanie Boga całym umysłem, całą mocą jest możliwe. Że miłowanie bliźniego jest możliwe. Że miłowanie siebie samego jest możliwe. I kiedy to się zaczyna rozumieć, to tak jak mówi Jezus, zaczyna się być niedaleko Królestwa Bożego. Czego słuchasz? Kogo słuchasz? Jak słuchasz? Panie Jezu, w świecie, w którym tak wiele jest hałasu i w świecie, w którym tak wiele też jest hałasu w naszych własnych głowach i sercach, dzisiaj zapraszasz nas do tego, żebyśmy znowu zaczęli słuchać. Uzdolnij nas, Panie, w jakiś taki nowy sposób do tego, żebyśmy słyszeli siebie inaczej niż do tej pory. I żeby z tego słuchania wynikała nasza miłość, ale też żeby to słuchanie było wyrazem naszej miłości. Tak bardzo, Panie, potrzebujemy w tym czasie słuchać Twojego słowa, które zawsze podnosi, które zawsze przywraca nadzieję, które zawsze dodaje sił, które ma w sobie moc uzdrowienia, które ma w sobie moc pojednania z Tobą.
Daj nam, Panie, taką nową zdolność przylgnięcia do Ciebie całym sercem, całym umysłem, ze wszystkich sił. Bo z tego przylgnięcia do Ciebie, Panie, będzie płynąć wszystko inne. To, że będziemy potrafili kochać siebie, że będziemy potrafili kochać siebie nawzajem. Duchu Święty, rozlewaj swoją miłość w naszych sercach. Duchu Święty, uzdalniaj nas do tego, żebyśmy tą miłością żyli. Żeby ona stała się dla nas pierwszym odruchem działania, myślenia, czy czasami zawieszenia działania. Kochaj w nas. Kochaj nas. I uzdalniaj nas do tego, żebyśmy kochali. O Adonai, so that you can away, show the Lord the way. Ty jesteś Bogiem. Ty jesteś Bogiem, bez którego nie jesteśmy zdolni, żeby kochać, bez którego nie jesteśmy zdolni, żeby żyć. I Panie, chcemy wrócić najpierw do tego, żeby usłyszeć Twoje słowa. O Adonai, show you can way, so you can way. O Adonai, show you can way. Słowa, w których zapewniasz nas, że jesteś ciągle gotowy, żeby nas wyzwalać od naszych nieprawości. O Adonai, show you can way. Słowa, w którym ciągle zapewniasz nas, że Twoja miłość chce nas chronić, że Twoja miłość chce nas strzec. O Adonai, show you can way, so way, you can way. Że Twoja miłość chce nas doprowadzić do tego, co najlepsze w życiu, co najpiękniejsze. O Adonai, show you can way, so you can way. Że Twoja miłość może spowodować, że dzisiaj, pomimo ograniczeń, w których ewidentnie jesteśmy, możemy żyć pełnią życia. O Adonai, so the way, Adonai. Adonai, so you can way. Ty jesteś pełnią miłości. Ty jesteś pełnią pokoju. O Adonai, show you can way, so you can way. Ty, który kochasz także tych, którzy deklarują się jako Twoi przeciwnicy. Ty, który kochasz także tych, którzy deklarują się jako ci, którzy nie wierzą w Ciebie. Ty, który kochasz także tych, którzy z Tobą walczą. Ale kochasz tak bardzo swoich uczniów, kochasz tak bardzo tych, którzy wzywają Twojego świętego imienia. Daj nam, Panie, w tym czasie, całym sercem, całym umysłem, ze wszystkich sił zaabsorbować w siebie tą miłość. O Adonai, show you can way, so the way, Adonai, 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 so the way. Kochaj nas, Panie, i kochaj w nas, i kochaj przez nas, i kochaj z nami. You Adonai, so the way. Niech to kochanie będzie jakąkolwiek motywacją do tego, że zaczniemy siebie naprawdę słyszeć, że zaczniemy wkładać jakiś wysiłek w to, żeby zrozumieć siebie nawzajem, żeby nie tylko szukać argumentów potwierdzających czy negujących jakieś racje, ale żeby szukać spotkania. O Adonai, o Adonai,
Jestem tego pewien,
Nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, potęgi niebieskie, teraźniejszość, przyszłość, moce, ani wysokość, ni głębokość, stworzenie też nic nie oddzieli nas. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, potęgi niebieskie, teraźniejszość, przyszłość, moce, ani wysokość, ni głębokość, stworzenie też nic nie oddzieli nas. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, potęgi niebieskie, teraźniejszość, przyszłość, moce, ani wysokość i głębokość, stworzenie też nic nie oddzieli nas. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, potęgi niebieskie, teraźniejszość, przyszłość, moce, ani wysokość i głębokość, stworzenie też nic nie oddzieli nas.
I chcemy teraz, Panie, bardziej słuchać Ciebie niż czegokolwiek innego. Bardziej słuchać Ciebie niż jakiegokolwiek innego głosu.